Na mojej ulicy był dom, duży dom, który był zniszczony. Miał dach, okna, tylko nie było szyb, były, były schody, były podłogi, wszystko było, tylko z jednej strony była wyrwana ściana. I rodzice zabraniali nam tam się bawić. Moja, ja miałam koleżankę Zosię naprzeciwko, była młodsza ode mnie o trzy lata, ale myśmy się zawsze bawiły. No i poszłyśmy kiedyś, postanowiłyśmy się bawić w tym domu, a ponieważ tam było bardzo brudno, więc postanowiłyśmy tam sprzątnąć. Siedziałyśmy na progu, jej mama była w domu i moja mama była w domu, ale myśmy siedziały na schodach na moim, na, przy moim domu, no i poszłyśmy tam do tego, do tego domu rozwalonego. Wycię-, wyrwałyśmy jakieś, urwałyśmy jakieś gałęzie, zaczęłyśmy zamiatać, więc kurz, jaki szedł z tego, z tych okien, był straszny. Moja mama wyszła zobaczyć, co my robimy i przestraszyła się, że, że myśmy poszły do tego domu i coś się tam zawaliło na nas. Więc pobiegły obie z, z mamą Zosi. No i się okazało, że to my sprzątamy, więc pytają nas, co wy tu robicie? Sprzątamy. <laughs> Więc oberwałyśmy od naszych mam, no ale, ale tak wyglądały nasze zabawy na, na tych, na tych gruzach.